Gitarę. Dzwonimy po gitarę.
Tak?
Siema, Jurek.
Halo?
No siema.
Kto dzwoni?
Z O L X-a po gitarę.
A Oleiksa. No dobrze. Yy, słucham.
No chciałem gitarę od ciebie, Jurek, normalnie sobie tutaj kupić, bo pogrywałem.
A skąd jesteś? Skąd, skąd jesteś?
Skąd jestem? Bielawa.
Aha. No dobrze, ja mam dwie gitary i trzecią na części, jakby co.
Jedną całą i drugą na części?
Bo tu mi... Znaczy dwie mam, dwie mam i jedną na części, jakby gitary takie. No nie wiem, która się interesuje, tam taka była coś z elektryką, taka, nie? I druga była normalne pudło.
Oho. Aha. No,
No musiałbyś, musiałbyś przyjechać do mnie i to byśmy pogadali.
no ja bym przyjechał, Jurek, normalnie do ciebie z jakąś flaszeczką ugadać interes.
<laughs> Z flaszeczką. No dobra, słuchaj, a kiedy by cię to interesowało przyjechać?
A nawet za godzinę.
No za godzinę, no może być, no dziewiąta, ósma, to ósma jestem. A kto dzwoni w ogóle? To znasz mnie? Nie.
Nie znam, ale masz, Jurek, taki głos porządnego gościa, z którym idzie się dogadać, więc <laughs> mówię wprost, wpadam z flachą, wiesz, gitarę obejrzę i na pewno którąś wybiorę.
Nie. Znaczy, z flaszką to nie, no bo taki jestem, wiesz, nie pijący za bardzo.
To piwko.
I tak jeszcze o tej, i, i o tej porze piwo tym bardziej choroba mi nie pozwala. No ale wpaść możesz, kolego. No, no, no możesz, no jak za godzinkę, no ja jestem w domu w każdym razie. Słuchaj, yy, wiesz, gdzie jest Dolna Bielawa, ulica Wodna?
Aha. No ja kojarzę, to ty czekaj, bo jesteś Jurek, tak? To ja chyba cię znam, stary.
No Jurek to jest...
Słuchaj, ty jesteś z tego, mi koledzy mówili, że tam jest taki Jurek, ksywa Jurek Pała w herbacie.
Nie,
To ty?
nie, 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 nie.
To się pomyliłem chyba.
Halo.
Tak, tak.
No może. Może, może. Nie, nie. Jurek wystawił, to jest wystawił mój kuzyn, wiesz, on ma na imię Jurek, ale wystawił te moje gitary w moim imieniu, nie? No, znaczy, no, ale wpisał siebie, a dał mój telefon, bo gitary są moje. Yy, no nieważne. Słuchaj kolego, jak chcesz je przyjechać obejrzeć, to możesz przyjechać. Wodna jeden.
Wodna? Dobra.
Wodna, na dole jak jest, jak jest yy, na Piławę jak się jedzie tutaj, nie? Na Wodną, na tutaj, wiesz gdzie jest?
Mhm. No, kojarzę.
Taki przy rondzie, bo, no to Wodna jeden.
To, to ty poważnie nie jesteś Jurek Pała w herbacie? To nie ty?
Nie, nie, nie.
O, no dobra, dobra, dobra. Tak tylko pytam, wiesz, bo głos też podobny.
No dobra.
Był taki Jurek Pała w herbacie, wie- wiesz czemu taki, taka ksywa?
No dobra.
Pała w herbacie, bo koleś, kurwa, yy, dla kolegi herbatę chujem zamieszał i dał do wypicia.
Nie wiem. <laughs>
Temu Pała w herbacie.
Nie, nie.
Dobra, to ja będę jakoś za godzinkę, nie?
Nie, nie.
To ja się rozłączam, idę się przebrać i jadę.
No,
No, dobra, na razie.
no dobra.